Witam wszystkich. Dziś pokażę Wam, jak udało mi się złożyć motorower Jincheng J C pięćdziesiąt Q osiem Knight. Otóż yy, motorower złożyłem od podstaw, od yy, nałożenia lakieru aż yy, po yy, taki stan, jak teraz jest. Pozostało mi tylko podłączyć tylne kierunkowskazy, przekaźnik rozrusznika oraz podnóżki zamontować, podłączyć linkę licznika, zamontować lusterka i łańcuch, osłonę łańcucha i to wszystko. I dźwignię ze zmiany biegów. I coś o nim. Przód zamontowałem o siedem centymetrów dłuższy od łosia. I zapraszam wszystkich do lajkowania mojego kanału oraz zostawcie suba.